Witajcie. Dzisiaj chciałbym zrobić takie nawiązanie do filmu Roxa. Będzie on w opisie, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał. Raz zrobił filmik, jak silny jest Steve. Zrobił pierwszą część, w której jeszcze nie było Shulker Boxów. I zrobił drugą, w której już były. Wtedy wypełniał całymi Shulker Boxami złote jabłka. Ja nie wypełniłem, bo byłoby to dość długie, ale dziś chciałbym wam zaprezentować, że tak naprawdę to możemy więcej unieść. Bam. Mamy tu skrzynię Endu, która zawiera w sobie kolejne Shulker Boxy. Ach, mam creative, dobra. Dzięki temu możemy po prostu unieść więcej, o wiele więcej. I na przykład teraz po prostu mam jakby drugi ekwipunek, ten, nie ten drugi, tylko ten skrzyni Endu. Myślę, że dzięki temu Steve mógłby być taki mega silny, że już by podniósł dziesięć tysięcy aut bez problemu. Ja jakoś nie robiłem obliczeń, ale jak chcecie, możecie w komentarzach zrobić jakieś obliczenia. Nie jest to film za długi, ale pomyślcie sobie, jaki Steve może być mocny. Chociaż w ogóle my nie, nie mamy żadnych obowiązków chodzić na siłownię. A gdy na przykład wali, prawie nic nie robi. A gdy biega, bardzo wolno. Powinien być mega wysportowany Steve. On umie unieść po prostu miliony ton. Czy wy to... To znaczy, już, jak już mówiłem, ja tego nie wypełniałem, co nie, bo to było też smutne, ale gdyby to wszystko było wypełnione, to na serio Steve by był już takim mocaczem, mocarzem, że po prostu nie da się tego ująć. Dobra, to by było na tyle. Nie był to jakiś długi film, bo nie wiem, na temat czego mam się wypowiadać. Wiecie oczywiście, że złote jabłka, no niestety nie możemy już zdobyć, nie możemy już wykraftować. Bo i dzięki temu po prostu mamy zablokowaną opcję zrobienia tego na survivalu. Więc da się to tylko zrobić na creative. Pokażę wam. Ech. No.
Więc jest troszeczkę szkoda, bo to był bardzo fajny item do Minecrafta i, i, i po prostu to jest dość niefajne. Dlatego teraz na serwery Easy H C nie chcą po prostu przejść na dalsze wersje. A tutaj coś podpalić. No dobra, to już kończę. To żegnam was, zostawiajcie łapki w górę i pium, pium, pium. Tutaj pojawią się różne linki. No więc zostawcie suba i łapkę, jak zawsze każdy mówi. I pa.